Cześć dzieciaki, e, witam Was w kolejnym odcinku naszej Akademii. E, zapraszam Was dzisiaj na jogę na krzesłach, więc zorganizujcie sobie krzesełko, e, żebyście mogli razem ze mną właśnie e, sobie popraktykować i zrobić ćwiczenia takie rozciągające naszą klatkę piersiową, ale również nasze boki, plus dodatkowo rozciągniemy trochę nóżki. E, zróbcie sobie też taką przestrzeń wokół siebie, żebyście mieli miejsce i żeby było dla Was komfortowo. Siadamy sobie na krzesełku. Mam nadzieję, że już sobie zorganizowaliście wygodne siedzisko. I zacznijmy od tego, że nasze stopy są bardzo dobrze osadzone w podłodze, czyli całe stopy dotykają ziemi. I otwieramy naszą klatkę w przód, bardzo daleko, barki idą w tył, natomiast klatka patrzy w moją stronę i robimy mocną kontrę, czyli wchodzimy w taki garb do tyłu. Świetnie. I znów klatka do przodu. Super. I do tyłu. Powtórzmy to sobie jeszcze kilka razy. W przód. Pamiętajcie o stópkach, które dotykają ziemi całą powierzchnią stopy. I w przód. I w tył. Zróbmy sobie tutaj wydech. I zróbmy wdech tutaj. I wydech do tyłu. Świetnie. Weźmy taki teraz głęboki wdech do góry. Ręce idą w górę. Bardzo dobrze. I spróbujmy sięgnąć ziemi. Do dołu. Próbujemy złapać albo za nasze stópki, albo ziemię przed naszymi stópkami, a jak nie dotykamy, to staramy się po prostu daleko sięgać naszymi paluszkami. Sięgam do ziemi i wchodzę w górę znowu. Wdech i wydech do dołu. Bardzo dobrze. Teraz załóżmy sobie naszą jedną stopę na drugą. Połóżmy ją sobie na udzie. Mocno wciskamy nasze kolano w dół. Możemy się podeprzeć nasze, naszą drugą ręką o krzesełko i wciskamy mocno kolano do dołu. Bardzo dobrze. Trzymamy tak jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmieniamy nogę. Druga noga na kolanko i znów łapiemy się za krzesełko i dociskamy kolano w dół. Trzymajcie proste plecy, mocne pośladki na naszym krzesełku i dociskamy nogę w dół. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Usiądźmy sobie normalnie teraz znowu, nóżki są na ziemi i teraz zróbcie dwa duże koła, łapiąc się za barki do tyłu. Zróbmy sobie przez garba takiego jeszcze jedno koło. Świetnie. Teraz pełne koła, duże ręce proste do tyłu. Świetnie. I jeszcze jedno. Hop. Zróbmy sobie skręt. Za prawy bark łapiecie krzesełko.
Daleko sięgacie głową. I w drugą stronę to samo. Czyli mocno robimy skręt kręgosłupa, pośladki są na krzesełku, stopy są na ziemi i mocno patrzę za lewe ramię teraz. Świetnie, spójrzcie na mnie i wstańmy z krzesełka. Ustawcie sobie krzesełko, możecie tak jak ja, czyli bokiem do naszego programu. I teraz zróbmy sobie rozciąganie nóżek. Czyli jedna nóżka leci do pośladka. Mocno przyklejcie teraz kolano do kolana. Dokładnie tak. I mocno ciśniemy sobie nóżkę do naszego pośladka. Proste plecy. Trzymajcie się krzesełka, żeby nie stracić równowagi. I trzymamy. Jeszcze chwilkę. Pamiętajcie o prostych plecach. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zmieńcie nogę. Ja zamienię sobie stronę, żeby was, wam, wam było wygodnie. Dociskamy znów kolano do kolana. Mocno noga idzie do pośladka. Proste plecy i oddychamy. Trzymamy sobie chwilkę. Jeszcze moment. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bardzo dobrze. <clears throat> Teraz ustawcie sobie krzesełko e, troszeczkę dalej od siebie i zróbmy sobie na koniec, odejdźcie, e, takie rozciąganie pleców. Czyli odejdźcie sobie kawałek dalej od krzesełka i teraz mocno wyprostujcie e, rączki i mocno pochylcie się w dół. Świetnie. Spróbujcie mocno wbijać plecy do dołu, a rączki trzymają się krzesełka. Bardzo dobrze. Oddychamy przy tym ćwiczeniu i spróbujcie wyprostować kolana, czyli nie ugięte, tylko starajcie się mieć proste. I oddychamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I powoli teraz przez zaokrąglone plecy wchodzimy sobie do góry. Poprawiamy krzesełko. I to będzie dzisiaj koniec naszej praktyki. Ja tylko Was jeszcze zaproszę do e, innych materiałów z naszej akademii, które są dostępne w mediach społecznościowych Telewizji Mazowsze. A teraz podzielcie się z rodziną naszymi ćwiczeniami, każdy może je wykonać, żeby trochę lepiej się poczuć, nawet nie wstając z krzesełka. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.